Dzisiaj mamy 2 stycznia, tak dosyć świeżo, nieświeżo po Sylwestrze przyjechaliśmy. W międzyczasie tutaj był zasypywany fundament i to jest nasza pierwsza reakcja na to, co się wydarzyło, gdy nas nie było. Chodź Moniko, Moniko, dawaj, dawaj, dawaj. Wow, to już wygląda naprawdę to już wygląda jak, kurde, no.
Jak dom.
No 1/4 chaty. Ale to elegancko wygląda. Kurde. Patrz, jak to jest porządnie ocieplone. Podwójną, nie, to jest podwójne? Nie. Wow, nie, jestem po prostu, kurczę, no zaskoczony, że tak to już fajnie wygląda. To już naprawdę wygląda jak, no 1/4 chaty. I to tak naprawdę fajnie zrobione. Chodź, może możemy wejść do salonu, patrz. No trochę mały, to się wydaje. Ale wiecie, jak to jest z tymi fundamentami, tak? Wydaje się mały, ale jak tutaj powstaną mury, dach, to już całkowicie inaczej to wygląda. Tu jest twoja kuchnia, kochanie.
<laughs> Moja? Chyba nasza.
To już zaczyna wyglądać, naprawdę. Tak, to jest kominek. Fundament pod kominek, czyli tam, gdzie będzie najcięższa rzecz, tak? Tak, teraz chodzi o to, żeby to było dogęszone porządnie, czyli żeby tu padał deszcz, bo teraz do tej pory codziennie lał deszcz i była masakra z tą izolacją, tą hydroizolacją, tym mazidłem, że to nie chciało wyschnąć, jak widzieliście, ale tutaj wykonawca to zeskrobał, co nam się zepsuło, zostało nalepione nowe. Były bardzo silne wiatry ostatnio. Przyjechaliśmy zobaczyć, czy żadne drzewo nie spadło nam na betoniarę, czy inne rzeczy, chociaż betoniara jest zabierana, bo to jest niezłe złodziejstwo w tym miejscu. To wszystko przedmuchało, fajnie wyschło i dlatego mogliśmy tutaj dalej to robić. Położyć ocieplenie fundamentu i to zasypać. I teraz deszcz może padać, bo deszcz ściąga ten piaseczek, że on się naturalnie zagęszcza. A to musi być dobrze zagęszczone, że jak później będzie posadzka,
To możemy mieć problemy później z tą posadzką, no może ona pękać.
podłoga będzie opadała, listwy będą stały w miejscu do ściany przybite, a podłoga nam odpadnie.
Grunt wewnątrz jest też podstawą naszej posadzki. Wszystko zależy od tego, jaka będzie konstrukcja tej posadzki. Jeżeli standardowo, tak jak teraz, wykonujemy ogrzewanie podłogowe, beton podkładowy, termoizolacja i na to układamy warstwę już tego jastrychu z ogrzewaniem podłogowym. No i teraz, jeżeli ten grunt, którym zasypiemy budynek wewnątrz będzie słabo zagęszczony albo nierównomiernie zagęszczony, to możemy mieć problemy później z tą posadzką, no może ona pękać. W domu jednorodzinnym są małe obciążenia, nie jeździ tam żaden transport. Obciążenie meblami, łóżkiem to są obciążenia stosunkowo nieduże. Ale po co robić sobie problemy? Lepiej to zrobić warstwami rzędu 20 cm, zagęścić i potem na stabilnym podłożu już układać warstwy podłogowe, niż zastanawiać się, czy nie pojawiły mi się jakieś tam dodatkowe pustki i na przykład nie pęka mi jastrych z tego powodu.
Więc teraz sobie niech pada. Nie ma tragedii, powiem Ci. Nie ma tragedii. Bo w komentarzach pisaliście, że te pokoiki są super małe dla dzieciaków, tam około 12 metrów, ale 11? Okej, no kurde, zobaczymy, nie? Patrzcie, tutaj właśnie był ten wpust, który już prawie wybudowaliśmy, a tak mamy większy pokoik tutaj, nie? Trzeba było zrobić szybką reakcję, bo akcja była słaba. Lecimy do przodu. Dobra, czas na kolejny dzień.
Nie możemy chodzić na piach. Nie będzie dobrej zabawy.
Macie, widziałeś, co tu jest zrobione?
Widziałam.
Marysia, teraz cicho!
No tam do góry idźcie, dużo.
Okej!
Idzie tam.
Jesteś rozmazany. Nagrywało?
Nie, teraz nagrywa. Co nagrywa?
No to nie nagrywało.
Poważnie?
Poważnie.
Naciskałeś coś?
Nie.
O Jezu, no!
Odnośnie budowy musiałam sobie mocno poprzekładać, poprzedstawiać różne rzeczy w głowie, bo tak jak już wiecie, terminy miały być szybsze, a idzie trochę wolniej. Taki los, ale myślę, że kiedyś to <laughs> skończymy. Ale tak, na początku jak zorientowałam się, że nie idzie tak, jak było mówione, to trochę mi było przykro. Ale już poukładałam to sobie w głowie. Jest błoto. Ja myślałam, że będzie zamarznięte, a to jest wszystko miękkie.
Marysiu?
Błotko!
Okej, teraz mój punkt widzenia na to, co teraz robimy, jak to tutaj w ogóle to idzie. Więc mamy teraz zimę, który 10 stycznia?
7.
7 stycznia?
7.
Jest 7 stycznia. A 7 stycznia?
7 stycznia. Tak.
No dobra, pani Polonistka raczej ma rację, ale kto to wie. Musieliśmy ominąć parę rzeczy, bo w międzyczasie przeczytałem o gruntownym wymienniku ciepła, który można wsadzić pod fundament i robi parę fajnych, ciekawych rzeczy. No ale to, że zaczęliśmy we wrześniu, niby byłoby wszystko spoko, gdyby ta masa bitumiczna nam wyschła odpowiednio, wtedy byśmy to wsadzili właśnie, ten gruntowy wymiennik ciepła, no ale się przedłużyło. I dopiero wtedy o tym poczytałem, o tej technologii i już tam powoli to dogrywałem, ale weszły oczywiście święta, a kierownik budowy mówi, że musimy to zasypywać i ma jak najbardziej rację, bo strefa przemarzania, gdy tutaj nie było piachu, to zeszła poniżej fundamentu, czyli fundament był w strefie przemarzania. Co to by spowodowało? Otóż to, Że wilgoć w glebie wypchałaby ten fundament w różnych miejscach. Ten fundament by się pofalował, popękał i by była całkowita rozpierducha fundamentu. Więc odpuściłem gruntowy wymiennik ciepła, władowaliśmy piach, strefa przemarzania poszła w górę, czyli nasz fundament jest poniżej strefy przemarzania i dzięki temu fundamencik przeżył, bo już teraz jest zimno, temperatura ujemna.
A tu jest nasza sypialnia z garderobą i z łazienką drugą. Tak. Gdzieś tu jeszcze jest łazienka i pralnia, nie? A to nie mamy garażu, nie mamy.
Gdyby nie nasze problemy urzędowe, architektoniczne, to byśmy zaczęli to wcześniej, byśmy się ominęli te problemy, a tak, kurde, no i też oczywiście powiedziałem, że nie chcę tego dłużej przedłużać i musi być w tym roku fundament.
Mam moje łóżko, chodźcie. Dzień dobry widzowie, właśnie pokażę wam moje łóżeczko. O tutaj sobie. O. A, i tak można żyć. A tu moje drzewo. Tam mam pracę, pokażę wam. Tata, chodź z tej strony.
Borysku, co robisz?
Tata, sędzanie! Tutaj jest moje biuro. A tutaj gdzieś chłopaków jest biuro. Tutaj.
Jak tam?
No co, no pogoda nie rozpieszcza.
No, pogoda nie rozpieszcza, więc teraz sobie podtrzymamy to, żeby się osiadło, nie? Ten grunt.
Tak, on sobie sam się tutaj zagęści. My oczywiście to jeszcze doklepiemy po położeniu kanalizacji. Styrodur jest owinięty tą folią kubełkową, ale zostawiony jest taki pasek, tak.
Kawałek, tak?
Stosowanie tych folii kubełkowych powoduje, że mamy przerwę, szczelinę powietrzną pomiędzy gruntem a styropianem, więc ta folia kubełkowa daje nam centymetrową, 1,5 centymetrową szczelinę wentylacyjną, która przerywa nam dopływ wody, taki bezpośredni dopływ wody do powierzchni ściany.
Jest oczywiście listwa systemowa dookoła, która zabezpiecza tą folię kubełkową przed dostaniem się tam różnych wody, czy podczas murowania jakichś tam zapraw.
Mhm. Wody, tak? Jakieś rzeczy. Aha.
Sama folia kubełkowa bez tej listwy nie ma sensu.
Dotąd będzie nasyp.
Dotąd można zrobić nasyp. Można się też obniżyć, jeżeli będzie taka potrzeba. Ale myślę, żeby tu jednak działka była wyżej niż niżej.
Jeżeli jest możliwość podniesienia się ponad teren, to jest to, uważam, właściwa droga, bo zawsze lepiej wejść jeden stopień do domu, niż w przypadku deszczu mieć kałużę pod progiem.
Zawsze jest to lepiej dla budynku, nie? I później podczas robienia już elewacji, no być może będzie tak, że trzeba będzie się jeszcze opuścić, bądź, ale gdyby trzeba było opuścić, więc ta robota nie miałaby sensu, nie? Bo ten wiatr, który był, te wichury takie, to zrobiły robotę, nie?
Tak? Bo
Gdybyśmy to zaczęli troszkę wcześniej, no ale tu były problemy z dokumentacją i tak dalej, więc to też nie można było.
to by... No, problemy to były z architektem głównie.
No też, tak. No ale tak się buduje.
Ale...
No, problemów jest tysiące przy budowie. To będzie tego sporo. Tylko trzeba zawsze umiejętnie z tego wybrnąć. No i teraz jak mróz odpuści, zrobimy kanalizację.
I kładziemy na ogłuszony piach rury, żeby tam nie szły w dół, bo teraz się już nie...
Tak. I od razu to zalejemy, żeby też nie były na wierzchu, bo tutaj pod lasem to.
Dobra, to czyli co, kiedy startujemy?
No, jak puści, tak.
Jak puści pogoda, tak?
Jak będzie tam kilka dni na plusie, nie?
Właśnie też się zastanawiałem, bo tak ludzie zawsze tak w tych internetach się kłócą między tymi kubełkami, w którą stronę.
Nie? Tam będzie zawsze coś parowało. I w tych dziurkach tam zawsze będzie wilgoć, nie?
Tak. No więc dla mnie nie ma sensu, żeby tymi odwrotnie to wkłaść, bo to co, kubełki wystają i tam wilgoć siedzi w nich?
No nie, nie, nie. Tak, tak.
Po co to jest, nie?
Tak, tak, dokładnie.
Czekać z budową, to się nie doczekasz chyba nigdy, nie? Bo to już...
Nie, życie za krótkie, żeby tu czekać na jakąś stabilizację.
Tak.
Jak już się wystartowało, to jakoś to pójdzie, nie?
Tak. No fajnie idzie, fajnie idzie, jestem zadowolony. No.
No, byleby pogoda była lepsza.